Siemano, cześć i czołem. Dziś mamy dla Was gameplay z gry Nail'd. Jest to polska produkcja wyprodukowana przez Techland. Znacie ich pewnie z Call of Juarez, bardzo dobrej polskiej strzelanki westernowej. W związku z tym mamy dla Was konkurs. Do wygrania jest jedna sztuka gry Nail'd. Co wystarczy zrobić? W komentarzach na Facebooku, YouTubie bądź Gieromaniaku wpiszcie jedną wadę i zaletę GieroTV. Wybierzemy jedną osobę, z którą skontaktujemy się i wyślemy jej grę. No to co, może przejdźmy sobie do spaceru po menu gry. Samo menu jest proste do bólu, mamy opcję turnieju, Go Offroad to jest szybka jazda, wybieramy sobie mapę i nasz pojazd. Multiplayer, no i oczywiście garaż, w którym mamy opcję tuningu, jest ona dość uboga, więc nie będę się tutaj rozwodził i przejdziemy sobie może do turnieju. Widzicie tutaj drabinkę wszystkich turniejów, jakie są dostępne w grze. Aby przejść z jednego do drugiego, musimy uzyskać w ostatniej naszej lidze, w której jedziemy, 6 gwiazdek, czyli pokonywać wszystkich przeciwników i kończyć na pierwszym miejscu. Dość mozolna robota, ale gra jest warta świeczki. Jak widzicie, niektóre z wyścigów mają mutatory, są to zmiany w regułach zabawy. Może to być na przykład jak w tym wypadku brak kolizji, bądź nieskończona ilość dopalacza. Powodują one pewne urozmaicenia rozgrywki, jednak weźmy sobie zwykły wyścig bez żadnych widzimisię i ulepszeń. Przed każdym z wyścigów mamy taki jakby trailer trasy, na której będziemy jechać, fajne ujęcia, Chrome Engine 4 naprawdę daje radę. No i dobra, zaczynamy zabawę. Jak widzicie i parafrazując mitologię grecką, na początku był chaos, no i to tutaj widać, w każdym wyścigu na początku jest niezły zamęt, jednak po kilku minutach jazdy stawka się nam mniej więcej rozszczepi na tych gorszych i tych lepszych, którzy walczą o czołowe pozycje.
No i macie już to, co w Nail'dzie jest najbardziej efektowne, czyli potężne wyskoki. Mało realistyczne, ale dające kupę zabawy. Co najbardziej rzuca się w oczy, to to, że w powietrzu nie możemy wykonywać żadnych ewolucji, musimy tylko sterować odpowiednio quadem, aby skrócić bądź wydłużyć nieco swój skok i omijać oczywiście przeszkody, w tym wypadku balon. Może co nieco o hadzie gry. Standardowo mamy w lewym górnym rogu naszą pozycję, w prawym górnym rogu mamy ilość okrążeń. Prawy dolny róg to jest nasz wskaźnik dopalacza, a lewa dolna strona ekranu to jest stawka i czas, jaki mamy do poprzedzającego nas zawodnika bądź do osoby, która jest za nami. Gra jest piekielnie szybka, ma bardzo fajne, zróżnicowane trasy. Jest ich bardzo mało, no, na taką grę aż się chce, prosi o więcej. Tutaj po godzinie gry już mniej więcej mamy obcykane, że tak powiem, wszystkie trasy i chce się po prostu więcej tych skoków, takich fajnych zakrętów, praktycznie pionowych. Przez te obręcze, przez które przeskakujemy, bądź przez bramki stojące na drodze, ładujemy nasz wskaźnik dopalacza. Niektóre są poukrywane dość trudno na mapie, trzeba się naprawdę wysilić, aby do nich dotrzeć. Jednak odpowiednia trudność w dostępie do bramki jest nam rekompensowana większą ilością dopalacza, jaką dostajemy. Dobra, dla urozmaicenia pokażę wam jeszcze drugą trasę, bowiem no nie ma co tutaj komentować, to jest po prostu bardzo szybka, efektowna gra, solidna polska produkcja, także druga trasa i jedziemy. No jak widzicie, teraz krajobraz diametralnie się zmienił, z greckich motywów przechodzimy w ośnieżone szczyty górskie. Schematy map są kapitalnie zaprojektowane. Osoba, która brała udział w tym, powinna dostać chyba nagrodę, pokojową Nagrodę Nobla co najmniej.
Co mnie na początku martwi, to poziom trudności gry. Tutaj bardzo łatwo przedrzeć się na sam początek stawki i dojechać już pierwszym do mety. To jest troszkę denerwujące w singlu, bowiem no dopiero pod koniec gry zapewne będziemy mieli jakieś trudności, a tak to wygrywamy wyścig za wyścigiem, zero emocji, no oprócz tych chaotycznych startów oczywiście. Teraz mieliśmy przykład respawnu, one również są bardzo fajnie przemyślane. Jeżeli wpadniemy na coś i będziemy musieli się zrespawnować, gra przesunie nas nieco do przodu, abyśmy nie tracili tempa rozgrywki i mogli automatycznie wrócić do zabawy. Nie frustruje, nie ułatwia gry, a bardzo, bardzo oszczędza czasu, no i nerwów graczom. Sporym minusem produkcji jest brak zaimplementowania modelu jakiegokolwiek trikowania w powietrzu. Możemy tutaj tylko omijać przeszkody, skracać bądź wydłużać nasz lot. Sprawia to wrażenie, że na pierwszych okrążeniach jest to bardzo fajne, ale z każdym kolejnym gdzieś ta adrenalina nam ucieka. Tak na szybko podsumowując Nail'da po około 2 godzinach spędzonych z grą, mogę powiedzieć, że jest to tytuł zrobiony solidnie, ale nic poza tym. Techland potwierdza, że jeżeli coś robi, to dopieszcza swoje dziecko pod każdym względem, jednak brakuje tego czegoś. Call of Juarez wyróżniał się grafiką i nietuzinkową akcją. Tutaj no niby to mamy, ale no nie ma tego czegoś, co by potrafiło nas przyciągnąć, stworzyć z tego tytuł, który sprzeda się w milionowym nakładzie. No dobra, ja się z wami będę powoli żegnał. To były bardzo szybkie moje przemyślenia na temat Nail'da, recenzja już pod koniec tego tygodnia. Pamiętajcie o konkursie, Nail'd na was czeka. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia czołgiem.